Battle Royale! Uwaga, zbliża się chmura gazu. Biegiem do bezpiecznej strefy.
Na stadionie to tam nic nie ma.
Kurwa, tak
Stachu, to kaj to widzisz?
Nie wiem.
Kaj to...
Twoja gierka, twój stream.
Boneyard? Boneyard spróbujemy wejść. Na samym końcu tu gdzieś.
Nie, ja bym wolał ten. Tutaj jest taka wioska. Chodźcie do tej wioski.
A to zaznacz.
A tutaj?
Zaraz. Ta. Już. Tu. No zaznacz żeż to.
A tutaj. Dobra.
Ta. I przed tym są takie hangary też, to można zrobić.
Mhm, dobra.
Tak delikatnie trzeba, żeby wiesz, jakiś lód był. Tak,
Mhm.
na hura to nie ma sensu. Znaczy bynajmniej moje zdanie. Tam się już ładują ze zwykłych pistoletów.
Trzymaj się, Dreamy, trzymaj się.
Ja to pistolet, kurwa.
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
A kujka, nie lecę tam.
Co się stało?
Twój sojusznik jest w gułagu. Jeśli uda mu się przetrwać, będzie mógł wrócić do walki.
Czekaj, kasiora.
Słuchajcie, tu jest ekipa.
No.
Ale spróbuję coś wytargać.
Teraz jakąś broń czy coś złapałbym.
No ja tu trochę broni mam.
No ja to mam to. Mogę.
Sojusznik może już wrócić na front.
No i teraz możemy iść na Boni. Na Bońka. A masz tam? No 160 metrów to daleko, daleko.
Mhm, ja tam.
Mhm. Tu zrobiłeś na
No a, bo ty tu
Ale tu się...
powtórkę.
jesteś.
Jest tak tu.
Przed nami są. Kewa nie ma.
Leci ogłuszający!
Potrzebuję tu pomocy.
Jestem.
Wysypał się od razu.
Ale czekaj, tam jest dwóch.
Tak, wiem, ja robię podjazd.
Jeb mnie z drugiej strony, podeszedł mnie, trzech ich jest.
Dobra.
Mhm.
Lecę.
Dawaj, Bartek, robimy wycofkę na Boneyard.
Idę, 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 idę. Wycofujemy się, myślałem, że będziemy tam atakować.
Tak, wycofamy się i Nanka zaraz wykupię.
Ja mam 2700.
Ja mam 4800, to Nanka już wykupuję. Jesteś w gułagu, Nanek?
No jest tych, ale
Sojusznik trafił do
Dobra.
to ja wam dam znać, czy
gułagu. Jeśli tam przetrwa, to
Ta, to my się jeszcze
wygram, czy nie.
do walki.
skampimy tu.
No, na spokojnie.
Mhm.
Kurde, będę musiał sobie jakiś monitor kupić.
A tu jest sklep. Gdzieś obok.
Tak, ja wiem, ale Nanek jeszcze ma gułag, to po co?
Aha, w Gułagu, dobra, dobra, okej.
No.
Sojusznik może już wrócić na front.
No, jesteś?
No dobra.
Dobra, Nanek tutaj bronię zaznaczam.
Jestem, jestem.
Mam tu mały kaliber.
O kurde, ja pierdzielę, uwaga.
Amunicja jest zaznaczona. To ty?
<laughs>
Wrzuciłeś?
Tak, kurde.
Dobra, dobra, schowcie się w te.
Stachu.
Co?
Stachu, Hukos pisze, że za mnie to podwójna cena.
Mhm. Tak, no to wiadomo. Schowcie się na razie w tych wrakach. Nanek sobie weźmie broń i dopiero ruszymy.
Ja tu może na ten samolot.
Zbliża się chmura gazu.
To zaznaczaj.
A ja tu jadę samochodem. Od strony sklepu.
No to schowcie się do tego. Nie ma co ich dojeżdżać. No, na fragi to nie ma co, lepiej wygrać całą wojnę bez tego. Bez jednego killa.
Jasne, jasne.
<laughs>
Udać się do oznaczonego punktu i zabezpieczyć strefę.
No dobrze, no to mówię. Nanek, lecisz? No tutaj broń ci zaznaczyłem.
Zbieram tu amunicję, ja jest tutaj, wiesz?
Aha, dobra. Dobra, bo ty wziąłeś ten. Robimy ten? Skrzynkę, chodźcie. Zleconko.
Tam są goście.
A są. Gdzie?
Daleko. Tam zaznaczone czerwono.
A, tam, dobra, dobra. To chodźcie sobie zrobimy 70 metrów.
A helikopterem odlecieli.
Mhm.
Czekaj, ja tu skrzyneczkę opanuję jeszcze jedna.
Dobra.
Dobra.
Dobra, tu mamy punkt.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Przejmujemy.
Dobra.
Zaraz fanty wylecą.
Cel główny zrealizowany. Dane wywiadowcze zabezpieczone.
Ale masz ten, blachę ci dam. Czekaj. Bierz.
Mamy tu pancerz.
Bierz, bierz, bierz.
Dobra, możemy iść już pomału do tego, do strefy. Zobaczcie, wiemy, gdzie się strefa zamyka.
O kurek, daleko, no.
Widzicie?
Tak, a tu obok nas po lewej się strzelają.
Wiecie co?
To jedziemy tam, dawaj auto.
A mnie helikopterem?
A jest helikopter?
A jest helikopter?
A jest helikopter, patrzcie, helikopter,
Jest, jest tam.
A to dawaj, to ja
tak, jest.
To
O tu.
lecę.
Stanley prowadź.
Dobra.
Prowadź go.
Chodźcie. O, chodźcie tu za mną. Kurde. Co jest co za badzie w tym? Na dole skrzynka.
Dobrze, to skrzynka.
No nie. Kurde, Nanek, a żeś mnie wystraszył. Chodźcie do helikoptera, pany.
No, wsiadaj.
Tak się wchodzi, czekaj,
I prosto lecimy na farmę.
Ej, ktoś nie wszedł. Czekaj, Bartłomiej nie ma.
Gdzie jestem, zostałem.
Został Bartek, został.
O.
Wychodzę. Dobra, siedzę.
Turururu. Ale tu jest huk. Kurde.
Dobrze, to wyciszony.
Nie, to helikopter.
Kurde, to.
Alois Plate sobie włóż.
No, skaczemy.
No. Wyskakiwać. Kurde, a taki fajny był zagraniczny.
No, amerykański taki.
Pa, i rakieta teraz. No. Co, lecimy na tą farmę?
No to tak.
No.
Dobra, czekajcie, ja sobie tylko tego plate'a założę. Niech się każdy uzbroi. Ja tam wam zaznaczę, auto mamy.
No dobra.
Tam jest auto.
Dobra.
Potrzebny kierowca, tutaj.
Chyba że tu mamy jakiegoś jeepa.
Tu mamy jeepka.
Tu na dole jest, no.
Aha. To bierz.
Czekajcie, dolecę.
O, walą, walą.
Czekajcie.
Uwaga.
Nie, to.
Kto to strzelał?
Dobra, siedzę.
Ty.
Bo jedzie.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
No mówię, że kurde walą, to nie. Ajajaj, dawaj, dawaj. Aaaa. Kto to wysiadł? Myślałem.
Nie, nikt. Nikt nie siedzą, dobra.
Bo ja na live'a spojrzałem Nanka. <laughs>
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Bierzemy amunicję, broń?
No można.
No jak chcecie, ja mam, mi wystarczy.
Tak.
Dobra, siedzę, mam.
Dobra, jedź, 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 jedź. Jedź, jedź,
Bartek, jedź.
A, to ja jadę,
jedź, jedź, jedź,
Mhm.
kurwa. Jak, a, to tak się jedzie, dobra.
jedź.
<laughs>
Czym to się skręca? Kuźwa, jakie to jest kurde głupie.
Dobra, to...
Dobra, jedziemy. Tu co on gada? Gdzie jechać?
No tutaj farmę możemy obrobić jeszcze, nie? No bo tam na te więzienie to nie ma
A tutaj,
No uważaj,
sensu.
dobra, okej.
Bart, bo to auto jest osłabione, zniszczone.
No widzę, jak to który jedzie.
Dobra, dobra, tu już wystarczy. Dobra, looting pany. Tutaj sklep jest niedaleko.
Kurde, tragedia to.
No tu już robili.
<clears throat>
Ale kasa została. Ty, piwnica tu jest.
Mhm.
Kurde, ale zero zapasów w tej piwnicy, no. A, tu robili. Ale tu jest sklep jak coś. Możemy sobie kupić tą reanimację i tak dalej. Jakieś badziejstwa.
Płytki, gdzie jest sklepik? To ja bym płytki sobie wziął.
Gdzieś tu był, kurde, ten sklepik.
No nie widzę, nie ma.
Ty, lecą, lecą typy.
Gdzie jest to?
Walą we mnie już.
Kurde.
Czy wszyscy są tutaj? Ja. A, tam jest gościu.
Nanek. To fajnie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tam byli następni. Gdzie idziemy?
Tak, tak, ja tam zaznaczyłem.
To się ładuje.
Alois. Dobra.
Leży. Dobra.
Tak, tak.
Ja jeszcze jeden tam powinien być.
Mhm, bo dwóch leciało na spadochronach. Kto to?
Ja zbiłem szybę.
Dobra. Ten się wysypał, dobra.
Weź tylko broń, amunicję wezmę.
Dobra, chodźcie wszyscy do domku. Do tej szopy.
Ruszam.
Tutaj za tą szopą powinien być sklep.
Nie ma na mapie.
Nie ma? No to kurde, najbliższy był w tym jeszcze, Bartek. Bo, pamiętasz, no, Nanek, gdzie był ten sklep? Na tym polu.
A jest sklep, jest tam, na mapie.
Jest? Aha. To dawajcie do sklepu, tak.
Przejdziemy.
No.
Tu uwaga, żeby tam...
Tu skrzynka.
Tutaj skrzynkę słyszę.
No, ja idę po nią.
Na górze. Tu wiesz, no.
Dobra, plejcik, elegancko. Chodźcie do tego sklepiku. Kupię nalot precyzyjny i plejty. Chodźcie tu ze mną.
Dobra.
Podjeżdżam autem tam do was.
Tym, nie autem, tylko tym, tak? Kurde.
No, no, no.
Nalot precyzyjny.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Zestaw samoreanimacji.
Dobra.
I plate.
Kurna, mój granat, sorry.
Grany granat.
Tu jeszcze jeden plate został.
Dobra, ja biorę blachy.
Mhm, ja wziąłem.
Jakby ktoś potrzebował.
Mogę oddać 200 mi tylko zostało. Jeszcze plądruję te domki.
Ja mam 3200, kto chce jeszcze coś? Jeszcze blachy wezmę. 200 kasy zostawiam. Bierzcie.
Zidentyfikowano skrzynię z zapasami.
Stanley, ty się tak Sony oddalej.
Oznaczam lokację.
Tak, ja jestem zaraz tu blisko was. Nie no, ja już oddałem wszystko.
Nanek ma 400.
Ja mam 400.
No to biegać, biegać, może znajdziemy.
No możesz, trzymaj.
Nanek, pożycz stówę.
Mam 500, chodź.
O, znalazłem stówę. Chcesz tą stówę?
Ja mam 500, chodź, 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 tu rzucam. Wiesz? Dobra.
Już, już. Ja tam wolę te naloty precyzyjne i samoreanimację, bo to BSP to i tak tam masz.
To.
Nadlatuje chmura gazu.
O, tu już ten, dałem mu kasę, już kupił.
Dobra.
Aha.
Kaj się ustawiacie?
Mhm. Ale chodźcie do jakiegoś wysokiego budynku w centrum tego.
Tak.
Tutaj.
O, tu chodźcie, tu chodźcie, no.
Tu, nie? Nie mamy claymorów.
Nie mam, nie ten.
Mhm. Dobra, niech se każdy jedno okno weźmie.
Tak.
50 metrów mamy skrzynkę jak coś, bo ja wziąłem to zadanko. Ale w duszy tam. Nie ma sensu. Jak ktoś zauważy przeciwników, duże skupisko, zaznaczcie, ja mam ten nalot.
Dobra.
No, ja Bartek mam, wiesz, podchodzę i tylko naciskam jeden klik i zbieram.
Aha.
No. No i cały czas biega mi, nie?
No to szybciej pewnie, no nie? A jak chcesz chodzić, to... A to wystarczy kucnąć, no nie?
No.
Nad nami BSP wroga.
Mhm.
Gdzie jest a dobra, Alois tu jest, dobra, dobra. Niech każdy sobie weźmie jedno okno, bo tam są jeszcze... Dobra, a bo tu jest zabite dechami.
Ja tu patrzę. A.
Alois tam zaznaczył na fioletowo, ja tam właśnie patrzę. Spoko.
Oznaczyłem miejsce. Idę tam.
Cicho, cicho, cicho.
Chwila, odwołuję to.
Żeby znowu nie było na tym polu. Dobra, podchodzi strefa już. Zobaczymy, jak się teraz zamknie.
No. Jest prawie nikogo nie widzę.
Jak będzie blisko naszego domku, to zostajemy jak najdłużej, a jak...
Zbliża się chmura gazu.
No, elegancko.
Ja cię kręcę.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
No, w strefie jesteś.
Dobra. Trochę tak od okien teraz sobie postoimy, tylko tak, żeby lekko wyglądać.
Elegancko.
O, strzelają, ale nie do nas. Tak. W blackoutie by zostało z dychę, nie, Bartek?
Tak.
No, tutaj to jest, kurde, mała przestrzeń, a tyle.
No więcej ludzi, no nie?
No. Już jednego mniej. Elegancko.
A co się zaczyna dziać?
Pozamykane drzwi.
Tracicie teren.
Chyba tak.
Macie granaty jak coś?
Ja mam.
Ja mam. Nie, jeszcze nie.
Nasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
O, jak się zamknie u nas, to można włączyć. Dla orientacji.
Tak.
Dobra.
Nanek, ty tam nie kombinuj, bo se grę wyłączysz.
Nad nami BSP wroga.
A tu jest wiekopomna chwila.
Nie. To ja chcę...
Będzie win.
Tak.
<laughs> Albo wino będziemy z żalu pili.
Zaczekaj, jak będzie win, to ja muzykę.
Jest gość. Wow.
O ciul.
Tam był. Dostał strzała. O!
Nie,
Czekaj,
Ale walą.
budu.
mam ten.
Nad nami BSP wroga.
Dawaj, dawaj to.
Nad nami nasz BSP.
Daj BSP. Dobra.
O fuck, ile ich tu jest. Gościu.
No już powaliłem. Dobra. Uwaga, idą, idą.
O kurde, dostałem strzała.
Fuck, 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 na dole. Ja był na dole i mnie załatwił.
Zaraz, no ja...
Nie, nie idźcie, nie idźcie. Dwóch jest na dole. Dwóch jest gości na dole, naprzeciwko są.
Kuźwa.
Przerwać kontrakt. To koniec.
Nie idźcie.
Koniec walki. Teraz to miasto duchów.
Czekaj, ja mam tutaj ten nalot precyzyjny.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Bartek, zaznacz, gdzie oni mogą być, te dziady.
Dwóch jest na dole, to ci mówię już.
Tak.
Tak.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
No bo ja bym nalot nie dał. Wiesz, o co chodzi.
Mhm. Ale to muszą być, jak oni są w budynku, to lipa, no nie?
Nie, no na zewnątrz jakby byli, to ja dam.
Uważ, bo z prawej byli chyba.
Mhm.
A są z tyłu w budynku są.
Dobra, jeden jest.
Z tyłu, trzech z tyłu budynku jest, z prawej strony, widzicie?
Mhm. Tak. Zaznacz ten budynek, Bartek, bo nie jestem pewien.
Tu.
A tu. Alois, patrz na schody. Mhm.
Nie, w środku nie ma nikogo, na pewno.
Nadlatuje chmura gazu.
No czekamy do końca. Idą.
Dwóch gości idzie.
Tam poszedł drugi gostek.
Cicho, cicho.
Na dole pod...
Uwaga. Zaraz.
Tu wylądował obok nas.
Mhm. Idą, idą.
Drugi wykupiony. To przy sklepie są, kurka wodna.
Ta. A strefa podchodzi, dobra. My sobie wyskoczymy oknem.
Naprzeciwko, naprzeciwko tam miałeś! Stalon!
Przecież zabija.
Ale jeszcze tam na dworze był naprzeciwko ciebie.
Dobrze, Nanek.
Wroga.
Tu.
Aj, kurwa.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną. Ostatni. Dobra robota. Nad nami BSP wroga.
Tam jeszcze w tamtym budynku był, nie wiem czy...
Tak, dobrze, cicho, Nanek.
Dobra, grejcie se.
Bierzcie granaty, jak mają. Dobra, blisko siebie, panowie.
Bartłomiej plejty.
No.
Dobra, już.
Ładuj, ładuj, Bartek. Blisko siebie. Alois? Ja jesteś. Dobra, dobra.
Tam jeszcze podlecę sobie.
Zbliża się chmura gazu.
Pozbieraj, Bartek, co tam możesz.
Dobra, mam.
Mamy dobrze, dobrze. Ja idę tu w krzary.
Nad nami BSP wroga.
Z tyłu gość gdzieś tu był.
Chodźcie w krzary.
Na dole, Stach, uwaga.
No ja go zabiłem.
Nie, był, bo strzelał.
To chodź tu. Tu jest te krzary są. Jest całkiem spoko. Bo skarpa jest, to nas nie podejdą od tyłu. Są tam na dole. O, Oni są na dole, oni są w gównianym tym położeniu. Tutaj będą szli od tej strony, panowie.
Tam jest gość. Tam są.
No jest, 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 widzę, no. Chodźcie,
Więcej tam jest.
Strefa.
chodźcie do domku.
Zbliża się chmura gazu.
Tu do tego.
Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Idę tam.
Dawaj, dawaj. Tu może być dobrze i zamknijcie drzwi. Dobra. I to wy?
O kur.
Chodź, Bartek, tu na górę.
Czekaj, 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 czekaj.
Chodź, chodź. Dobra. Wycofaj, wycofaj tu do mnie. A masz samoreanimację, masz.
Kurde.
Dobra.
Ajajaj, kurde.
Bartek, masz samoreanimację?
Nie, nie mam, nie mam. Trzech na mnie to za dużo.
Dobra, ale chodź tu, chodź, chodź. Mhm. Ładuj plejty, ładuj.
O kurde, troszkę zasieka.
Zabity, zabity, no. Spaliłem go.
Ja pierdzielę.
Siedź tu, siedź tu, Alois. Kurwa, Claymora ma. Chętnie bym go wziął i postawił.
Kurde. Poczekaj, poczekaj. Nie, wyczekaj, wyczekaj, no. Jest. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja plejty muszę ładować. Kurna. Alois, mamy przekichane.
Kurde, ładują. Masz mołotowa, rzuć mołotowa.
Nie mam już.
Masz.
Już nie mam, Bartek. To są puste ja spaliłem chłopa.
Do góry. Aha, dobra, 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 spoko, spoko.
Mm. Alois, ja ryzykuję.
Kurde. Jest, tak.
Nie, Alois, idź tam, weź to tam.
Nie, nie, zostań, zostań.
Alois.
Leż. Oni się wytłuką.
Tam na zewnątrz jeszcze jest gość, wiesz.
Kurwa, nie mogę się ruszyć, ty.
Ja.
Ale lipa.
Do tyłu? Do tyłu?
No, dobra, dobra. Alois, leż, leż. Mamy ich. Jeszcze 5 osób.
Pięciu.
Wszyscy w budynku.
Ja pierdzielę, kurwa, jaka. Jest, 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 jest.
Dobra, zbity pancerz i chyba powalony, wiesz?
Przeładuj, przeładuj.
Mhm.
Ładuję, ładuję.
My mamy dobrze, bo oni muszą tu wejść.
Ta. No.
Chodź tu, chodź tu. Tu, pod łóżko.
Kurwa, ale nie to.
Dawaj na zewnątrz.
Wyskocz przez okno. Jest, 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 ładuj, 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 ładuj. Dobrze, brawo. Jest, jest, ładuj, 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 ładuj. Nie wierzę, kurwa. <laughs> Jest.
Woohoo!
O kurwa, dobrze.
Elegancko, Alois.
Pięknie.
Rewelacja.
No.
Ale kurwa.
Oj, kurna, generale Stachu dał radę.
No,
Pokierował. <laughs> Sorki, że się tak rządziłem.
Brawo, brawo.
dobrze było.
No. No.
Tak, tak, ale mam nadzieję, że nikt nie ma tego za złe, że się tam trochę porządziłem.
Nie no.
A,
Jedynie... Stachu jedynie tam, wiesz... Usuń ze znajomych i takie rzeczy, ale tak to żaden się nie obraził.
ta.
A, spoko, spoko.
No.
No.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Fajna partia, panowie, ale elegancko każdy, kurde, żeśmy fajnie wgrali, no.
No.
Spoko. Nie, nie, bo my mamy tak z Bartkiem i z naszą ekipą, że ostatni zawsze jest wygrany.
No.
No.
Ta, no.
<clears throat>
Lepiej nie psuć, także wy sobie pograjcie.
Tak jest, no.
Ja tam jestem zadowolony.
No, ja też.
No, elegancko.
Nie zabiłem nikogo, spoko, kuźwa.
Wow, z 9 fragów, ty. Ty, a kiedy ja to zabiłem 6?
No nieźle, no nie?
No.
Alois, kurde, kiedyś ty ze wszystkich wykasował.
No on po cichaczu, chłopie, bo my ich
Kuźwa.
No.
powalili, a on ich dobijał.
Tak, dobijałem.
<laughs> Nie, nie, serio, serio. Dobra partia była.
Spoko było.
Alois tam dobrze, kurde, kosił.
No.
No.
Kurwa, dobra partia.
Bardzo ładna. A
PlayStation.